Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, w takiej oto śnieżnej scenerii dzisiaj jest ten odcinek i choć jest trochę mroźno, trochę zimno, to trzeba być radosnym. Dlaczego? Dlatego, że trzecia niedziela Adwentu to jest niedziela Gaudete, to jest niedziela radości. Teksty o Bożym Narodzeniu może jeszcze nie są tak do końca uwypuklone, ale jest już ta zapowiedź. Usłyszymy dzisiaj zarówno w księdze proroka Sofoniasza, jak i u świętego Pawła piszącego do Filipian o tej radości, o tym oczekiwaniu, bo Pan jest. Radujcie się, usłyszymy, powie święty Paweł, radujcie się zawsze, bracia. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się. Kochani moi, no właśnie, i teraz pytanie jest bardzo ważne, z czego my mamy się radować, bo zobaczcie, kochani, że wielokrotnie to my nie mamy za wiele powodów do radości. Nie mówię, że w ogóle. Ale czy my mamy się radować tylko z takich pozytywnych, dobrych rzeczy? Na pewno też. Ale jeżeli spotka nas coś bardzo złego, coś bardzo trudnego, no to wówczas radować się na pewno jest smutno. No, trudno powiedzieć osobie, która przeżywa jakąś traumę, przeżywa jakąś chorobę albo śmierć bliskiej osoby, nie przejmuj się, raduj się. Kochani, bo tu nie chodzi o taką radość, którą można utożsamiać z jakąś wesołkowatością, jakimś dobrym humorem. Tu chodzi o taką radość wewnętrzną, która jest doświadczeniem tych ludzi, którzy są ludźmi ducha, którzy są ludźmi, którzy wiedzą, że tak naprawdę tu chodzi o radość w Duchu Świętym, radość w Bogu, radość z Boga, radość z tego, że Pan jest blisko nie tylko w sensie, bo jest za chwilkę Boże Narodzenie, ale że jest w Tobie. Jeżeli współpracujesz, braci i siostry, jeżeli jesteś na co dzień z Jezusem, to ta radość wewnętrzu będzie w Twoim wnętrzu. Ta radość z tego, że możesz przeżywać trudne sytuacje, ale mieć pogodę ducha, mieć pokój serca, mieć taką wolność, bo to są objawy <clears throat> Bożej radości, że Pan jest z Tobą, że On nawet w tej traumatycznej, trudnej sytuacji, jak i tej pięknej, nie opuści Ciebie. Kochani, dzisiaj także uwypuklona w Ewangelii jest postać świętego Jana, Chrzciciela, gdzie domniemywano, że to jest być może Mesjasz, który był bardzo konkretny, był wielkim takim człowiekiem pokory, człowiekiem ascezy, który bardzo konkretnie podawał na dzisiejsze pytania różnych ludzi, grup społecznych, którzy do niego przychodzili, co mają czynić, bardzo konkretne dawał odpowiedzi. I kochani, <clears throat> Jan Chrzciciel, żeby poczuć Boga, a może inaczej, żeby być w jedności z Nim, żeby wypełniła go radość Boża, Duch Boży pełen radości, po prostu wyszedł na pustynię. I teraz zadaj sobie, braci i siostro, pytanie w tym adwencie. Minęło 2 tygodnie, jesteśmy Mniej więcej w połowie, bardziej bliżej już Świąt Bożego Narodzenia niż dalej. Zadajmy sobie wszyscy, kochani, pytanie, czy my, tak jak Jan Chrzciciel w tym adwencie już, chociaż jeden raz znaleźliśmy taką pustynię, taką niszę, takie miejsce wyciszenia, odosobnienia, żeby spotkać się z Jezusem, żeby Bóg mógł mnie przeniknąć, nie tylko dotknąć, ale objawić mi się, przeniknąć, żebyśmy, kochani, byli tą radością, a przez to wszystkimi innymi darami wypełnieni. Kochani, pomyślmy o tym, pomyślmy o tej radości, której tak bardzo nam brakuje na różne sytuacje, a radości w Duchu Świętym. Ja pamiętam, że ilekroć, może nie zawsze, ale często jak przeżywam trudną sytuację, to gdzieś staram się ją oddać Bogu i już zostawić to przy Nim, żeby On mnie wypełnił. On przychodzi z pocieszeniem. Na zasadzie będzie, Łukasz, dobrze. Nie jesteś sam w tej sytuacji, ja jestem z Tobą. Chociaż przeżywam różne porażki, upadki, kochani, to podtrzymuje mnie ta nadzieja. Ta nadzieja, którą niesie ze sobą Bóg, że On mi nie pozwoli upaść do końca, że nawet jak się potknę, On poda mi dłoń, że On zawsze coś wymyśli, kochani, i zawsze coś wymyśla. Niesamowite. Kochani, niech ta radość z Bożej obecności nas przepełnia, nie tylko w tym adwentowym czasie, ale jak najczęściej. Bądźmy tymi ludźmi, którzy potrafią, jak Jan Chrzciciel, znaleźć taką niszę najlepiej codziennie. Nie tylko od święta, na spotkanie z Jezusem. Wtedy radość i wiele, wiele, wiele innych Bożych darów będą nas zaczynać przenikać. Niech nas Chrystus błogosławi, wspiera i prowadzi. I Jego błogosławieństwo Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen.